Ile razy było tak, że powiedzieliście zdanie on the table isn't a book i ktoś Was poprawił i powiedział, że to jest niepoprawne? Dzisiaj właśnie o tym. Cześć, tu Gosia z English Studio. Dziś chciałabym zająć się sprawą tego magicznego there, które po polsku nie występuje, a w angielskim się zdarza bardzo często. Ale zanim do tego przejdę, to chciałabym tylko przypomnieć, że możecie subować, możecie zostawić lajka, a najlepiej by było, gdybyście obejrzeli film do końca. There is i there are. Dzisiaj tym się zajmiemy. Podmiotu there używamy, kiedy mówimy o tym, że coś gdzieś istnieje. Czyli jak było to przykładowe zdanie, na stole jest książka. Dosłowne tłumaczenie niestety z polskiego na angielski jest niepoprawne i tutaj język polski nas wprowadza w błąd, bo nie możemy powiedzieć on the table is a book. Musimy powiedzieć there is a book on the table. Um, musimy użyć podmiotu there, potem dajemy czasownik być. Dla liczby pojedynczej jest to czasownik is, dla liczby mnogiej jest czasownik are oczywiście. I potem dopiero dajemy tą rzecz, która y, ma się znajdować. Jak już powiedziałam, dla liczby pojedynczej użyjemy czasownika y, is, a dla liczby mnogiej użyjemy czasownika are. Y, czasownik is y, będzie również y, odnosił się do rzeczowników niepoliczalnych. I teraz jeśli tworzymy zdanie twierdzące, no to mamy łatwo. There is a book on the table, there are books on the table. Jeśli mówimy o zdaniach przeczących, no to z automatu musimy zaprzeczyć czasownik, czyli isn't bądź też aren't. There aren't any cats on the bed albo there isn't a cat on the bed. I jak robić pytania? Szyk przestawny, bądź też yy, oficjalna ładna nazwa, inwersja. E, czyli is i are wyrzucamy na początek. Is there a book on the shelf? Albo are there any books on the shelf? Ot, i tyle. Um, bardzo często z konstrukcją there is i there are pojawiają się takie słówka jak some i any. Um, wydawać by się mogło, że to będzie bardzo skomplikowane i kiedy tego użyć, ale to jest dość łatwe. Some stosujemy tylko w liczbie mnogiej, bądź też w rzeczownikach niepoliczalnych. I some stosujemy w zdaniach twierdzących, tylko i wyłącznie. There are some parcels waiting for you. Any natomiast, tak samo jak some, stosujemy w rzeczownikach w liczbie mnogiej bądź w rzeczownikach niepoliczalnych, ale w zdaniach przeczących there aren't any invoices on my mailbox i w pytaniach are there any documents waiting for me?
Z liczbą pojedynczą jest o tyle łatwo, że w liczbie pojedynczej zawsze przed rzeczownikiem wstawiamy a bądź też an, w zależności czy zaczyna się na spółgłoskę czy samogłoskę. I to tyle. Ale żeby nie było zbyt łatwo, od każdej reguły jest wyjątek. Jeśli bardzo, bardzo chcecie zacząć zdanie od y, rzeczownika, to wtedy nie trzeba użyć there. Możemy powiedzieć a book is on the table. Ale w taki sposób możemy ułożyć zdanie tylko i wyłącznie wtedy, kiedy na samym początku będzie znajdował się rzeczownik. Po raz kolejny mam nadzieję, że pomogłam. Pamiętajcie o subach, lajkach. Możecie zostawić na dole komentarz, yy, o czym chcielibyście następny filmik. A teraz enjoy!